No, witam serdecznie. Mikrofon włączyłem. Nagrywanie też. Partia Carlsena, mecz o mistrzostwo świata. Jak widzimy, dwa tysiące czternasty rok w Soczi. W Soczi grali w ciepłym kurorcie. Carlsen biały, to już jedenasta partia, jedna z ostatnich. E pięć. I tu ciekawostka. Anand próbuje grać o wariant Rio de Janeiro. Nazwa cały czas znika z literatury, tępiona jest przykład cenzury. Ona miała dwie nazwy, forsowane jest obrona berlińska, żeby Berlińczycy też coś mieli. Tu Magnus Carlsen z Wesleyem So w zeszłym roku grał tak. W zeszłym roku. No mniej więcej tak rok temu. A tu przyjął otwartą walkę. Koniś D sześć, w ucho, trzeba bić tym, tym, tym. Wymiana hetmanów. Dlatego niektórzy to nazywają końcówką berlińską. Końcówką berlińską, ale białe mają lepszą strukturę pionów, mają cztery przeciwko trzem na skrzydle królewskim. To czarne są niewartość, niepełnowartościowe, mają parę gońców. Problem czarnych stanowi uwolnienie ósmej wieży w celu połączenia wież. Dopóki nie połączą wież, są w debiucie. H trzy to taka profilaktyka i szykowania. Koniś C trzy. Stawiamy gońca, żeby dobrze strzelał. I pion się przesuwa. Przesuwa się, aczkolwiek no i H sześć i C pięć to tak jednak lepiej dla białych. Proszę, wieża stanęła, wieża stanęła na drugiej otwartej linii, a czarne muszą odejść gońcem, bo chcą postawić króla na B siedem, żeby król uwolnił linię siódmą, więc goniec byłby niebroniony. Niebroniona figura to jest słabość. Koniś do centrum. To posunięcie było nowinką. Trzeba powiedzieć, że Carlsen jest jednym z tych, który się przyczynił, że obrona berlińska stopniowo traci na popularności. Szukać wzmocnień w trzydziestym którymś posunięciu nie każdemu się chce. Król B siedem, król H dwa, no chyba że ktoś jest wasierem lagrawem, to tak. Skoczek E siedem. No nie może bić. No dwa piony w centrum jak pójdą. G cztery. Skoczek już nie wróci, ma odebrane pole. No teraz próbuję łapać. Podciągamy króla.
I skoczek E cztery. Skoczek idzie zająć silne, strategiczne, ważne punkty. Wchodzi. Jak widzimy, Carlsen nie traci okazji do poprawienia swoich figur. Gra tak w stylu Karpowa i trochę w stylu Laskera. B pięć. A to ostre, ostre, ostre. Oczywiście tego nie można bić. I lepiej nie bić. Ale tym się różnią szachy od gry zwanej warcaby, że bicia nie są przymusowe. I widzimy różnicę w pionach. Pion C cztery, ten na żółto, te inne w czerwonych kwadratach ogranicza, jeden dwóch ogranicza. Tam król jeszcze stoi nieszczęśliwie, król idzie i nie tu, znowu nie tu. No lepiej było postawić gońca na E siedem lub G siedem, spróbować tego kiepszczaka oddać za konisia. Król do centrum, wieża B cztery. Bardzo ciekawa pozycyjna ofiara jakości. Przyjmujemy.
I my się wtedy zatrzymujemy tam obok.
Król B siedem i otwieramy pozycję. No, realizujemy naszą liczebną przewagę, żeby uzyskać wolnego piona. Mało tego, wieże potrzebują otwarte linie. Wieże to takie zwierzaki, że lubią otwarte linie. Gońce otwarte przekątne, a zwierzę otwarte linie. Linia F się otworzyła. No i teraz jest kompletnie wygrana. Wzięcie piona C cztery nie ma żadnego znaczenia, ponieważ wieża wpada na siódemkę. Wzdłuż otwartej linii wieża wpada na siódemkę. Póki co wszystko bronione, ale tylko póki co. Nie pomagało o takę. Tam redukcja wież zwiększa potencjał atakujący. Wieża A sześć. Drugi koniś idzie do centruma. Przesłonił punkt F siedem, a kiedy przesłonił, zainkasował. I teraz są dożynki, no ale jest mecz o Mistrzostwo Świata, telewizja, więc trzeba przeciągnąć za czterdziesty ruch, żeby się jeszcze coś działo, żeby komentować, żeby potem zaprosić, żeby znowu komentować, żeby reklamy leciały. I proszę bardzo, kombinujemy jak Magnus Carlsen.
A Magnus Carlsen przeprowadza kombinację wymienną, redukuje materiał. Wieża C siedem. Trzeba bić. Wisi wieża. No i teraz na B trzy było skoczek E osiem i niewesoło. Wzięcie tu, to po wieży. I czarne mogą wybrać, którego gońca stracą. Czarne mogą wybrać, którego gońca stracą. Zagrał królem na C sześć. No takie, no bo ten goniec technicznie stoi względem konia. Odbiera mu niby pola, ale to, to tylko wszystko iluzja. Kombinujemy jak Magnus Carlsen, idziemy konikiem na B pięć. A dlaczego? A bo tu ten będzie szedł. Wymiana za skoczkę. Dwa gońce są lepsze, kiedy, znaczy same w sobie są lepsze, gdy walczą z gońc, ze skoczkiem i wieżą, bo kryją pola, a jeszcze lepsze z dodatkową wieżą. Kiedy się jeden z nich wymieni, będą słabe pola. Teraz są słabe pola białe. No i wydaje się, że dwa piony są groźne, ale Magnus Carlsen wszystko policzył. B trzy i goni, a tam weźmie. I teraz nie może bić. Idzie, bije, bije, nie może bić. A trzy, król C trzy i poddał. Tu można by zobaczyć, co by było, gdyby zbił. No. Gdyby zbił, byłoby tak. Ponieważ wieża jest z dobrej strony, król nie może iść na B cztery. Zostanie szachutka. To coś, coś skopsałem. Tu, tu, tu. O, tu można zagrać. I tu. I jest zugzwang. Nie można iść, bo pion ruchu król. A na to najpierw zagramy tu. Albo i tu, wszystko jedno. I wygramy. No wygrał jak chciał. Dziękuję za uwagę.